Łukasz Nosarzewski, witam w programie Porozmawiajmy. Dziś moimi Państwa gośćmi są Marcin Florek oraz Piotr Matkiewicz z Labosport Polska. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już na początku lipca sportowa adrenalina w mistrzowskim wydaniu, bo nadchodzi Garmin, ale zanim o Garminie, powiedzmy, czym się zajmuje Labosport Polska?
Zajmujemy się organizacją imprez sportowych, tak w skrócie można powiedzieć. Działamy od dwa tysiące jedenastego roku. Gro ekipy Labosport to byli sportowcy i właśnie imprezy sportowe od samego początku w zasadzie naszej działalności to jest taka nasza, takie oczko w głowie.
Ja może dodam, że w tym roku organizujemy około trzydziestu pięciu imprez sportowych. W roku kalendarzowym już jesteśmy mniej więcej, zbliżamy się do jednej trzeciej naszego sezonu. Rozpoczęliśmy w kwietniu Mistrzostwami Polski w indoor triatlonie, czyli triatlonie takim pod dachem, pływanie na basenie, jazda na trenażerach rowerowych i bieganie po bieżni. Później organizowaliśmy Mistrzostwa Europy w duatlonie, Garmin Ultra Race, czyli biegi górskie w Myślenicach, Ultra Wysoczyznę, Meble Wójcik Ultra Wysoczyznę tutaj w Elblągu, promującą nasze piękne tereny, a także rozpoczęliśmy cykl Garmin Triathlon Tour w Żyrardowie. Zorganizowaliśmy trzy Puchary Europy w Olsztynie, Kielcach i Rzeszowie. No i zbliża, zbliża się takie centrum nawałnica sezonowa dla nas, a w tym roku duże wyzwanie przed nami, bo nowa rzecz, czyli Puchar Świata we wspinaczce sportowej na rynku głównym w Krakowie, gdzie startować będzie jedyna złota medalistka Igrzysk Olimpijskich, polska złota medalistka Ola Mirosław. To na pewno duże wyzwanie. Transmisję będzie można oglądać w Eurosporcie, w T V N-ie, więc to, to dla nas w tym sezonie takie, takie największe wydarzenie.
To przejdźmy teraz do tej właśnie chyba najważniejszej imprezy, Garmin Triathlon Tour. Już szóstego lipca, co się będzie działo?
Tak, Garmin Triathlon Tour to jest cykl, który, który organizujemy już od dwa tysiące dwunastego roku, wcześniej pod nazwą Garmin Iron Triathlon, czyli czternasty sezon właśnie, właśnie z tym cyklem. szóstego lipca, lipca edycja etap w Elblągu, który w tym roku za-, zamienia się tak naprawdę w taki trochę festiwal sportów wytrzymałościowych, bo już zaczynamy bardzo, bardzo mocnym akcentem w sobotę piątego lipca.
I piątego lipca nowa impreza w Elblągu i to impreza międzynarodowa, którą organizujemy wspólnie oczywiście z miastem Elbląg, ale też z Europe Triathlon. Będą to klubowe Mistrzostwa Europy sztafet, około piętnastu czteroosobowych sztafet przyjedzie do Elbląga, żeby tutaj walczyć o Mistrzostwo Europy i to około południa w sobotę piątego lipca odbędzie się ta impreza. Myślę, że bardzo widowiskowa, bo wiadomo, rzeka Elbląg, Stare Miasto to będzie centrum tych zawodów. A pod wieczór od godziny siedemnastej w sobotę piątego lipca Aquaspeed Open Water Series, czyli pływanie w wodach otwartych po rzece Elbląg. To też jest na pewno bardzo ciekawym elementem naszej imprezy, że to pływanie odbywa się w centrum Starego Miasta i to w takim pięknym miejscu. I tam różne dystanse, zarówno dla najmłodszych, jak i dla dorosłych. Spodziewamy się około, myślę, dwustu pięćdziesięciu do trzystu zawodników w tych zawodach pływackich.
Wróćmy teraz na chwilę jeszcze do Garmina. E, tak z perspektywy zawodnika, co te zawody wyróżniają od innych?
No właśnie, właśnie to, co Piotrek już, już mówił, przede wszystkim z naszej perspektywy czekamy bardzo na te zawody, bo, bo pływamy w rzece, rzece, którą regularnie badamy, jeżeli chodzi o, o właśnie jakość wody i ona jest, ona jest bardzo dobra i, i, i pozwala na, na przeprowadzenie właśnie tego typu zawodów bez, bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o lokalizację, no to centrum, centrum Starego Miasta, nasza nówka Starówka, która, która jest spektakularna dla osób, które przyjeżdżają tutaj po raz pierwszy i po raz kolejny również, ale te osoby, które tak naprawdę nie wiedzą, czego się do końca spodziewać po Elblągu, odwiedzając nasze miasto, są, są bardzo, bardzo zaskoczeni na plus, że jest u nas po prostu tak pięknie. I właśnie centrum zawodów, pływanie w rzece Elbląg, następnie strefa zmian na bulwarze, meta przy katedrze. To są takie unikatowe, unikatowe na skalę polskiego triatlonu atrakcje i, i to, to jest na pewno wyróżniające. Jeżeli chodzi o cały cykl, to on też jest ciekawy pod kątem tego, że w zasadzie każdy znajdzie dla siebie swój dystans. Można startować w sztafetach, można przyjechać z dzieciakami, które mogą wystartować w biegach Garmin Junior. Także cała paleta.
No właśnie o to chciałem też dopytać, czy te zawody są tylko i wyłącznie dla profesjonalistów, czy całe rodziny mogą brać w tym udział?
Absolutnie. Triatlon, tak myślę, że w świadomości społeczeństwa zapisuje się jako coś, coś jak, jakieś takie wielkie, wielkie wyzwanie, ale tak napra- naprawdę triatlon może uprawiać każdy. Jest to dyscyplina składająca się z trzech dyscyplin, czyli spływania, jazdy na rowerze i biegania, czyli takich dosyć naturalnych, prostych form aktywności fizycznej. Jeżeli ktoś jest sprawny, zdrowy, to, to spokojnie może się jeszcze teraz, myślę, że do elbląskiej edycji przygotować, troszeczkę poruszać, pochodzić na basen, pojeździć na rowerze, pobiegać i ukończyć ten najkrótszy dystans w Garmin Triathlon Tour, czyli jedna ósma, to jest czterysta siedemdziesiąt pięć metrów pływania, które można sobie przepłynąć żabką, dwadzieścia dwa i pół kilometra jazdy na rowerze, starą siódemką, czyli też super nawierzchnia, bardzo dobra, płaska trasa, no i przebiec lekko ponad pięć kilometrów.
Co myślę, że dla osoby aktywnej nie jest jakimś wielkim wyzwaniem. Oczywiście te dystanse dłuższe to już trzeba troszeczkę się przygotowywać, ale my, my, my naszą imprezę kierujemy właśnie głównie do, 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 do amatorów i mamy nadzieję, że coraz większa rzesza triatlonistów się w Elblągu będzie pojawiać. Zresztą w ostatnich latach bardzo widać, że, że zainteresowanie triatlonem w Elblągu wzrasta. Działania Bogusia Tołwińskiego wieloletnie, czy Elbląg Triathlon Team, który powstał i, i bardzo dużo tych zawodników widać na zawodach w całej Polsce, świadczą o tym, że triatlon w Elblągu się rozwija i świadczą o tym, że każdy może tak naprawdę rozpocząć fajną, fajną przygodę sportową, spędzać miło czas, przy tym trenować, dbać o swoje zdrowie. A jeszcze dodajmy właśnie o zawodach dzieci. Dzieci mogą wystartować na dystansach dwieście metrów, to są zawody typowo biegowe, dwieście metrów, pięćset metrów i tysiąc metrów, w zależności od wieku. W Elblągu będzie, będzie też strefa zabaw dla dzieci, więc będzie się w ten weekend działo i zapraszamy całe rodziny, no ale oczywiście zachęcamy do wzięcia udziału i poznania triatlonu od środka.
No właśnie, to powiedzcie, powiedzmy jeszcze, jak wyglądają proces zapisywania, czy są jeszcze miejsca i jak się zapisać.
Tak, miejsca jeszcze jak najbardziej są. Można zapisać się poprzez stronę internetową triathlon tour kropka p l. Jeżeli mówimy tutaj o na przykład typowo pływackich zawodach, właśnie tych, tych z soboty, to mamy stronę open water series kropka p l. Tam można się zapisać, jeżeli, jeżeli gdzieś tam traficie bezpośrednio na system zapisów, który pod stroną startlist kropka p l, to też możecie się właśnie zapisać na te zawody.
To oczywiście zachęcamy wszystkich chętnych, ale też panowie powiedzcie, bo też chyba miłe dla oka. Kibiców też zapraszamy?
Oczywiście, że zapraszamy w Elblągu, zawsze jest dużo kibiców, mamy fajną infrastrukturę, infrastrukturę do kibicowania, bo i bulwar stwarza takie warunki, że dużo osób może się tam zmieścić, podziwiać skoki do wody, bo od tego się zaczyna start w naszym triatlonie, co też jest rzeczą rzadko spotykaną, że, że te skoki rozpoczynają i te skoki są różne. Pierwsi, którzy startują, bardzo ładnie na główkę sobie radzą, ale później zaczyna się taki festiwal różnego rodzaju skoków i, i, i to na pewno jest bardzo atrakcyjne. Na mostach też sporo osób się ustawia, więc zachęcamy wszystkich, żeby zobaczyć, jak triatlon wygląda. Myślę, że jest to, jest to bardzo ciekawa dyscyplina.
Dokładnie tak, tak się uśmiechnąłem pod nosem, bo w zasadzie z tych skoków to można byłoby zrobić pewnie osobną konkurencję, gdzie, gdzie byśmy oceniali właśnie wartości artystyczne tych skoków, ale tak zupełnie, zupełnie serio, właśnie można skoczyć na główkę, można skoczyć na nogi, można wejść sobie spokojnie do, do rzeki, żeby, żeby rozpocząć Właśnie tą, ten etap pływacki, tak jak Piotrek wspomniał, nie musisz być świetnym pływakiem. Wystarczy, że prze, przepłyniesz ten dystans żabką i też, i też to będzie ok. A jeżeli chodzi o perspektywę kibica, który dopiero może myśli sobie, żeby, żeby zacząć przygotowania do triatlonu, to jeżeli właśnie przyjdzie pokibicować, przyjdzie rodzinnie, z dziećmi, właśnie skorzystają ze, ze, ze strefy zabaw Garmin Junior. Można bardzo miło spędzić właśnie ten lipcowy weekend podczas zawodów sportowych jako aktywny uczestnik lub jako właśnie kibic.
Panowie, jeszcze na koniec jedno pytanie. Tu pan Marcin trochę już o tym powiedział, ale chciałbym troszkę ten temat podrążyć, bo wydaje mi się, że jest ciekawy. Co takie, nie, co, co takiego, co takiego jest w tym Elblągu, że jednak te zawody tutaj się odbywają?
Co to będzie? <laughs> Przede wszystkim
Jedne z największych, tak, jeśli chodzi o triatlon.
Przede wszystkim dobra współpraca z samorządem. Już od wielu lat z prezydentem, czy poprzednim, czy obecnym, współpracujemy przy organizacji tych zawodów. Wspomaga nas również MOSiR, co, co dla nas jako dla organizatorów, którzy no, robimy w wielu miastach, w wielu miastach imprezy i naprawdę w Elblągu bardzo dobrze się współpracuje. Widać, że władzom zależy na tym, żeby tą aktywność fizyczną i sport promować. A po drugie właśnie to, co już Marcin powiedział, więc właściwie powtórzę, naprawdę w Polsce chyba nie ma takich zawodów, które odbywałyby się w ścisłym centrum, na Starówce, gdzie wszędzie mamy blisko, po zawodach możemy pójść do świetnej restauracji, możemy spędzić fajnie czas, odkryć też jakieś historyczne aspekty związane z, z Elblągiem. Z reguły zawody triatlonowe odbywają się gdzieś poza miastem, nad jeziorem, gdzie, gdzie tak naprawdę ta, wszystko się skupia na tym triatlonie, a tutaj, tutaj mamy wszystko pod ręką, wszystko wygląda pięknie, bo, bo naprawdę nasza Starówka się rozwija i, i nie mamy się czego wstydzić w Polsce. No i to jest ten główny aspekt, który wyróżnia nasze zawody. Jeszcze jedną rzecz dodam, bo naprawdę mamy bardzo szybką trasę kolarską w Elblągu, jedną z najszybszych w Polsce, ponieważ już od kilku lat wyjeżdżamy właśnie na starą starodrożę drogi krajowej, krajowej numer siedem, gdzie jest płasko, gdzie jest do, dobrej jakości asfalt. Przejeżdżamy na chwilę nawet do województwa pomorskiego, bo nawrót jest przed miejscowością Solnica, więc to są, to są takie rzeczy, które przyciągają zawodników do Elbląga, bo po pierwsze fajne miejsce, po drugie szybkie trasy, po trzecie fajna atmosfera.
Marcinie, coś pan jeszcze doda?
W zasadzie, w zasadzie mogę tylko, tylko podpisać się pod tym, o czym powiedział Piotrek, a może przytoczę taką anegdotę, gdzie jeden z naszych zawodników, który, który właśnie jeździ w zasadzie na każde zawody Garmin Triathlon Touru, powiedział mi ostatnio, że Elbląg to jest dla niego taki top, jeżeli chodzi o same zawody, ale również o czas spędzony z rodziną. Oni przyjeżdżają już do, do nas, do naszego miasta w czwartek, mają piątek taki bardzo aktywny. Ostatnio właśnie skorzystali, byli na pochylniach Także oczywiście zwiedzili też Starówkę, wdrapali się na, na, na katedrę Świętego Mikołaja i według, według właśnie nich Ta, ten weekend, taki aktywny weekend w Elblągu to jest taki top wakacyjny. No i myślę, że to też jest y, trochę odpowiedź, dlaczego, dlaczego ludzie chcą przyjeżdżać do Elbląga i dlaczego warto, aby właśnie w naszym mieście takie zawody y, triatlonowe, biegowe czy jakiekolwiek inne związane ze sportem mogły się odbywać, bo to jest taka korzyść dla, dla dwóch stron.
To ja jeszcze tylko napomknę, że musisz koledze powiedzieć, że w tym roku kompleks basenowy prawdopodobnie będzie otwarty właśnie już na początku lipca, więc kolejna atrakcja i kolejne miejsce, gdzie można będzie fajnie spędzić czas.
Tak, i w tym roku jeszcze, jeszcze chcę zwiedzić Wysoczyznę Elbląską na rowerze i zostać właśnie do poniedziałku, rozjechać trochę nogę po zawodach, także jest to, mamy naprawdę bardzo dużo atrakcji w Elblągu i w okolicach.
Panowie, na koniec to co? Zapraszamy na piątego szóstego lipca.
Zapraszamy serdecznie wszystkich tych, którzy chcieliby wziąć udział w triatlonie, wystartować, poczuć tą sportową rywalizację. Zapraszamy do wzięcia udziału aktywnego, zapisania się i spróbowania tego, bo jest to naprawdę bardzo fajna rzecz. Mówię to też jako osoba, która w triatlonie wystartowała. Nie startowała od młodzieńczych lat, tylko tam już powiedzmy po studiach pierwszy, pierwszy start w triatlonie. Jest to bardzo fajna, kształtująca, rozwijająca dyscyplina sportu. No i zachęcamy wszystkich kibiców, żeby tutaj tych zawodników z całej Polski dopingować, żeby, żeby pokazać im, że Elbląg ma nie tylko fajne trasy, ale też fajnych kibiców.
Do zobaczenia.
Dziękuję panowie za rozmowę. Dziękuję również państwu. Moimi państwa gośćmi był pan Marcin Florek. Dziękuję.
Dziękuję.
Oraz pan Piotr Matkiewicz z Labosport Polska. Również dziękuję.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.